Jako pierwszego chciałbym prosić o odpowiedź Rafała Trzaskowskiego.
Do kogo chce pan skierować?
Zapraszam cię, Rafał. Od razu na początek, jakby był jeszcze jakiś problem z gadżetami. Cześć. Torba na gadżety od kontrkandydatów. Przydała mi się poprzednim razem.
Dobrze.
Chcę trochę nawiązać do tego, o czym mówił Adrian Zandberg, ale w konkrecie. Adrian wyszedł z odpowiedzialności za państwo, my wciąż ją ponosimy i stąd moje bardzo konkretne pytanie. Czy jeżeli zostaniesz prezydentem, podpiszesz ustawę, która porządkuje sytuację w spółkach Skarbu Państwa, która nie dopuści do tego, żeby partyjny nepotyzm, zatrudnianie hejterów, ludzi z tramwajów warszawskich było standardem w tym, co jest państwowym majątkiem. Ta ustawa jest gotowa i rozumiem, że nam obu pewnie zależy na tym, żeby te standardy jak najwyższe przywrócić. Czy podpisałbyś, będąc prezydentem, taką ustawę?
No i czas.
Absolutnie będę zwolennikiem tego typu rozwiązań i jestem. Dziwi mnie to, że próbujesz atakować Warszawę, dlatego że jesteś jedynym spośród kandydatów, którzy tutaj stoją, którzy ze mną w pewnym sensie prowadzą miasto stołeczne, dlatego że twój człowiek jest moim zastępcą, zresztą bardzo kompetentny. Pozdrawiam Jacka z tego miejsca. I wiesz dobrze, że jeżeli choroba partyjniactwa toczy państwo, to ja jestem absolutnie gotów z nią walczyć. I ręka w rękę możemy to zrobić razem. Ja nie widzę w tym żadnego problemu. Tylko proszę cię o jedno, dlatego że tak jak powiedziałem, to jest bardzo łatwe się dystansować do tego, co robi w tej chwili rząd i atakować go z wygodnej pozycji. Natomiast przypomnę ci, że jesteś drugą osobą w koalicji rządzącej i ponosisz dużo większą odpowiedzialność za to, co się w tej chwili dzieje w spółkach Skarbu Państwa niż ja. I warto o tym czasami przypominać. I ja uważam, że w gronie przyjaciół się nie należy kłócić, natomiast uważam, że jeżeli ktoś chce brać odpowiedzialność za to, co się w Polsce dzieje, to powinien to robić, po prostu robić i wpływać na to, co się dzieje w koalicji rządzącej. I oczywiście cię do tego jak najbardziej zachęcam. Ale tak jak powiedziałem, przyjaciele nie powinni się kłócić.
Dlatego na przykład spotkamy się z Magdaleną Biejat już w środę w Gdyni na przyjacielskiej, jak rozumiem, rozmowie o wizjach. Ty nie chciałeś rozmawiać. Mówisz, że jestem drugą osobą w państwie i drugim ponoszącym odpowiedzialność za to, co się w państwie dzieje. Ty jesteś zastępcą tego, który ponosi odpowiedzialność największą. Ale najważniejsze jest to, żebyśmy uświadomili sobie, że my z pozycji tych, którzy są, ja i moi ludzie, poszliśmy do polityki po zmianę. Nawet w tej trudnej koalicji będziemy, jak rozumiem, jeżeli zostaniesz prezydentem, mieli w tobie sojusznika we wprowadzaniu najwyższych standardów, w tym co państwowe i w tym co komunalne.
Zawsze mieliście. Zawsze mieliście i trzeba się zdecydować, czy ktoś chce debatować jeden na jeden, czy nie.
Dziękujemy bardzo.
Dzięki.
Dziękuję bardzo i dziękuję za torbę.
No, ja chcę debatować, tylko nie z udziałem telewizji publicznej, którą ktoś zatrudnia, mając na to wpływ do swoich celów. Jako drugi,
Jeżeli chodzi o drugie pytanie, to ślepy los zdecydował, że Marek Jakubiak usłyszy drugie pytanie.
to nie był ślepy los, to było po prostu przeznaczenie.
Zapraszamy do pulpitu.
Zapraszam pana.
Panie Marku, moje pytanie jest proste, panie pośle, bo pytam pana jako posła. Położyłem w Sejmie wraz z posłami, którzy ze mną pracują, projekt ustawy, który wprowadzi, w sytuacji, gdyby komuś przyszło do głowy wyprowadzać Polskę z Unii Europejskiej, obowiązek przeprowadzenia referendum w tej sprawie. Bo dzisiaj wystarczy do tego teoretycznie stu szesnastu posłów. Czy zagłosuje pan za takim projektem? Referendum, kiedy ktoś będzie chciał notyfikować wyjście Polski z Unii Europejskiej i wtedy, kiedy trzeba będzie, nie daj Boże, zatwierdzić tak zwany traktat rozwodowy.
dziewięćdziesiąt sekund na odpowiedź, Marek Jakubiak.
Ja mam nadzieję, że wtedy, kiedy pan to uruchomi, ja już będę prezydentem, a więc to ja ogłoszę to referendum, bowiem Kukiz piętnaście, z którego się wywodzę, w swoich korzeniach ma właśnie pytanie się obywateli o to, co dla nich ważne, a co nie. To, że zbliża się ten moment, że zbliża się moment odpowiedzi na pytanie, czy Unia Europejska jeszcze aby nam się opłaca, nadchodzi. To widać po, po sondażach, w jaki sposób jesteśmy traktowani przez Unię, jak bardzo jest to kolesiowsko traktowanie. No na pewno to nie jest z Unią tak, jak przed chwilą żeśmy widzieli, że tak sobie z dzióbków pijecie, że niestety, panie marszałku, ale mówi pan o nepotyzmie, a teraz się dowiedziałem przed chwilą, że wiceprezydentem jest jeden z członków dwadzieścia pięćdziesiąt. No,
No jest, dlatego że...
no korytko, korytko.
O, a jakie korytko? Funkcje publiczne.
No korytko, korytko, no
Nie mówimy o
Marek Jakubiak teraz ma czas.
oczywiście, oczywiście.
majątku, mówimy o funkcjach publicznych.
Będzie czas na ripostę jeszcze.
Natomiast, natomiast chcę powiedzieć, proszę państwa, że fundamentem demokracji jest lud i odpowiedzi na pytania. Dlatego bardzo mnie to irytuje, jak dwieście tysięcy ludzi składa e, na przykład e, wniosek ustawowy, swoją inicjatywę ustawodawczą, a niestety pod pańskim rządem te dwieście tysięcy idzie do kosza w pierwszym czytaniu. To jest bardzo przykre i to było dla mnie upokarzające.
Ale pamięta pan pewnie, że to ja jestem tym marszałkiem
Teraz
Przepraszam, rozumiem, że teraz już
Sejmu,
riposta i Szymon Hołownia trzydzieści sekund, żebyśmy
jest czas.
który dziesięć projektów obywatelskich, które został w zamrażarce, natychmiast dał na Sejm, żeby zostały przeczytane.
zachowali ten rytm debaty.
To ja jestem tym marszałkiem Sejmu, który sprawił, że do tej pory dwadzieścia osiem ustaw opozycji zostało przeczytanych, podczas kiedy w tym samym okresie poprzedniej kadencji tylko jedna. Zgadzam się i cieszę się, że to do tego się zgadzamy, że referenda powinny w Polsce coraz częściej być przedmiotem demokratycznego namysłu, a co do Unii Europejskiej mam wrażenie, że i pan przekona się w końcu, że bycie w niej dużo bardziej nam się opłaca niż ryzykowanie tego, że znajdziemy się na wschodzie.
Być ob... Bardzo mnie cieszy ta deklaracja.
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Marek Jakubiak wraca na swoje miejsce.
O.
Szymon Hołownia zostaje przy pulpicie.
No i kto będzie adresatem trzeciego pytania?
No nie mogę inaczej. Sławomir Mentzen, zapraszam. Bardzo dobrze.
Świetnie.
Proszę się rozstawiać, a trzydzieści sekund na zadanie pytania.
Nie będę pana pytał o tę ustawę o dopuszczaniu bicia dzieci, która była w stu ustawach Mentzena. Nie będę pana pytał, czy dalej chce pan likwidować osiemset plus, ponieważ na ostatniej debacie powtarzał pan, dlatego jeżeli nie chcecie państwo, żeby Tusk miał pełnię władzy, żeby Trzaskowski wygrał te wybory, to głosujcie na mnie, mam najwyższe szanse na wygraną z Trzaskowskim w drugiej turze. Chcę zapytać, dlaczego jeżeli nie chcemy, żeby Tusk dalej rządził Polską, żeby wygrał Trzaskowski, należy głosować na pana, ponieważ ma pan najwyższe szanse na wygranie z nim w drugiej turze?
Dlaczego należy głosować na mnie, jeżeli nie chcemy, żeby rządził Trzaskowski?
No zadałem panu pytanie. Powtarzał pan to tak często, że postarałem się pomóc panu i powiedzieć to jeszcze raz.
No sprawa jest prosta. Skoro, skoro prawie we, z powodu wszystkich badań, w wynikach prawie wszystkich badań, mam w drugiej turze większe szanse niż pozostali kandydaci, to jeżeli ktoś nie chce, żeby wygrał Rafał Trzaskowski, powinien życzyć sobie tego, żebym to ja znalazł się w drugiej turze z Rafałem Trzaskowskim, po to, żeby mógł tam z nim wygrać, po to, żeby te złe wasze rządy wreszcie zakończyć. Chyba jest zupełnie oczywiste, że jeżeli wygra Rafał Trzaskowski, to będzie to wyglądało tak samo jak teraz, tylko że gorzej, to znaczy nie będziecie posuwali kraju w dobrym kierunku. Jeżeli wygra pan, będzie dokładnie to samo, to znaczy nic się nie zmieni. Jeżeli ktoś chce prawdziwej zmiany, jeżeli ktoś chce, żeby Polska wreszcie naprawdę odrzuciła Zielony Ład, nie respektowała paktu migracyjnego, nie stosowała takiej polityki na kolanach względem chociażby Ukrainy, no to w Polsce wreszcie musi coś się zmienić. I żeby coś się zmieniło, trzeba najpierw zmienić prezydenta, tak żeby wreszcie ktoś inny był w Pałacu Prezydenckim, ktoś, kto jest spoza popisu, bo to popis od dwudziestu lat rządzi Polską. No więc wydaje mi się to zupełnie oczywiste i nie bardzo rozumiem pytanie, że jeżeli ktoś rzeczywiście nie chce, żeby wygrał Trzaskowski, powinien w pierwszej turze głosować na mnie. Wtedy ja mam największe szanse na wygranie z nim w drugiej turze i mamy prawdziwą zmianę w Polsce, na którą czekamy już od dwudziestu lat.
Cieszę się, że miałem okazję, żeby dać panu szansę powiedzieć to raz jeszcze, co powtarzał pan z takim uporem w czasie poprzedniej debaty, ale żeby to wyjaśnić, pana rządy bezno, będą oznaczały chaos w kraju, w świat z pana marzeń. Płatne studia będą oznaczały likwidację osiemset plus, zasiłku pogrzebowego, ustawy o biciu dzieci i o usunięciu kłamstwa oświęcimskiego czy promocji nazizmu z kodeksu karnego. To jest ta Polska, którą pan chce zaproponować i nie wykręci się pan z tego, panie Sławomirze.
Powiedział pan, że jeżeli chcemy, żeby Pałac Prezydencki wyglądał tak jak Sejm, to trzeba głosować na pana.
Dziękujemy bardzo. To był czas na, to był czas na ripostę, więc
Pod pana rządami w Sejmie byli nielegalni imigranci, którzy nielegalnie
Pan w tym Sejmie nie bywa. Pan w
panie Sławomirze, to
przechodzili.
tym Sejmie nie bywa, więc nie ma
panowie,
Pan ostatnio nie bywa w tym
pan zielonego pojęcia
panowie, panowie, proszę
Sejmie.
o tym, co się w
się nie
Byłem na...
Sejmie dzieje.
przekrzykiwać, ale w zasadzie Sławomir Mentzen może spokojnie się już
Dziękuję bardzo.
Sekundka.
I wraca.